Bang. Bang. Czad? Starczy, bo to taki będzie połączony film z tamtym.
Powiem dobrze. Mega spójcik idzie na podryw.
O tutaj. I pokaż buciki. I buciki pokaż, tu buciki pokaż. I drugie.
Ej, dwa takie same.
I drugie też.
Cztery takie same.
O, to jest to. Bang, bang, podoba ci się?
Ej, to razem osiem tysięcy.
Silny, silny jestem. Ciężka jestem.
Serio, razem osiem tysięcy za buty.
Oj, to jest. Jesteś szalona. Mówię ci. Już. Co to?
Bidony.
A kocik też ma. Bang. Karolina. Ja idę z tyłu. Z tyłu? Tak. A nie tebe jest Markiem.
A to on tak.
Dobra, o. Pszczółka Maja. Dobra. O tak. Fajnie? Bang. Wyjebane. Oka.
I za darmo.
Tak.